Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie, który wydaje mi się, że jest oczekiwany, <laughs> bo zapowiadałam go już wcześniej, że zrobię rozdanie. Dzisiaj też umieściłam taką informację na Instagramie, także kto ma Instagrama, ten wie, o co chodzi. No i umiejąc czytać, też wie, o co chodzi, bo w tytule jest zawarta informacja. Chodzi o rozdanie. Mam do rozdania trzy pełnowymiarowe flakony, dwa w pojemności pięćdziesiąt mililitrów, jeden trzydzieści mililitrów i jeden mini, mini zapach dla osoby, której pytanie zostało wybrane do konkursu. Pytań naprawdę było sporo, najwięcej w społecznościach na YouTubie, kilka tam na Instagramie, niewiele, ale było z czego wybierać naprawdę. Dziękuję bardzo za te propozycje. Przechodząc do meritum, wygrała tutaj, jeżeli chodzi o pytanie konkursowe, Madzia osiemdziesiąt trzy. Ja przeczytam może to pytanie. Czy jest taki zapach? Jeśli tak, to jaki, z którym kojarzy się, Ci się jedna osoba? Kim ona była, jak wyglądała, czy do niej pasował? Przede wszystkim serdeczne gratulacje, Madziu. Prześlę Ci zapach, który zaraz pokażę. Natomiast może ja rozpocznę konkurs, odpowiadając na to pytanie. Oczywiście, że jest taki zapach, pewnie już wiecie jaki. Przede wszystkim Fahrenheit Diora, tak mi się kojarzy z tatą. Jaka to była osoba? Osoba bardzo z mocnym kręgosłupem moralnym, stanowcza, choleryczna też, z naprawdę mocnym charakterem. Taka, ale jednocześnie odpowiedzialna, opiekuńcza, no cudowny po prostu człowiek, którego już nie ma wśród nas, jak wiecie. I, i, ale zapach mam w swoich zbiorach po tacie i czasami lubię się wąchiwać, przypominać sobie sytuacje, w których ich uży-, tych perfum używał. Najczęściej były to okresy świąteczne, jakieś wyjścia, uroczystości i, i wtedy, wtedy sobie właśnie wzbudzam w mojej głowie bardzo przyjemne wspomnienia. Ten zapach jest męski, dla mężczyzny dojrzałego, dla mężczyzny poważnego. To na pewno nie jest zapach dla faceta ameby, dla faceta bez wartości żadnych.
kierującego się tylko przyjemnością w życiu. Zupełnie to nie jest zapach dla takiej osoby. To jest zapach dla osoby odpowiedzialnej, stanowczej, opiekuńczej, nie bojącej się brania odpowiedzialności za swoje czyny. Także tak bym to ujęła i oczywiście wszystkie nagrody wędrują do mnie, ponieważ udzieliłam najlepszej odpowiedzi, nikt inny nie był w stanie. <laughs> Nie dałam szansy. Taki żarcik. Nie no, żartuję. Oczywiście. Na to pytanie bardzo proszę odpowiedzieć w komentarzach pod tym filmem. Ja wyłonię zwycięzców, <laughs> zwycięzców, wszyscy będą zwyciężeni, bo na pewno wszyscy piękne, piękne odpowiedzi udzielą, ale niestety budżet mam okrojony, wiecie, ja nie mam żadnych współprac teraz, więc jest to z mojego budżetu, więc po prostu ja funduję te nagrody, z czego się bardzo cieszę, bo chcę też nagradzać po prostu moich, moich widzów, tak, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że kciukujecie, że komentujecie. Tak, więc w komentarzach proszę o udzielenie odpowiedź, odpowiedzi. Zwycięzców wylosuję dwudziestego siódmego listopada w sobotę, bo jak wiecie, w sobotę i w niedzielę jestem bardziej czynna YouTube'owo, mam trochę więcej czasu, więc wtedy wyłonię zwycięzców. A dzisiejszy zwycięzca, którego już znamy, to Madzia osiemdziesiąt trzy. Twoją kochana nagrodę też wyślę jakoś za tydzień, jak wyłonię tych kolejnych zwycięzców, wiecie, żeby nie chodzić kilka razy na pocztę. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, że poczekasz troszeczkę i mam nadzieję, że zapach, który dla Ciebie przygotowałam, Ci się spodoba. To jest Versace Bright Crystal Absolu, taka urocza miniaturka. No, jak zabaweczka, cacuszko po prostu. I to jest flanker oczywiście chyba każdemu dobrze znanego zapachu Versace Bright Crystal. To jest flanker słodszy, to jest zapach kwiatowo-owocowy, ale zdecydowanie słodszy od pierwowzoru. Powstał w dwa tysiące trzynastym roku. W otwarciu znajdziemy owoce, znajdziemy granat, znajdziemy yuzu, znajdziemy też w nim nuty wodne. Oprócz tego piwonię, malinę, lotos, magnolię, piżmo, mahoń oraz bursztyn. Przyjemny zapach, chociaż ja go bardzo lubię używać latem, wiosną, wtedy chyba najbardziej mi się sprawdza, aczkolwiek teraz w ramach odświeżenia myślę, że też byłby fajny. No i wiadomo, jeżeli Ci się nie spodoba, no to wiesz, <laughs> to jest jeszcze trochę czasu i, i, i możesz przeznaczyć go jako prezent mikołajkowy dla kogoś, komu wiesz, że się spodoba na przykład. Tak samo inni zwycięzcy, których, którzy będą wyłonieni, mogą tak zrobić. Specjalnie zrobiłam właśnie losowanie przed Mikołajkami, żeby zdążyć wysłać do Was te zapachy, żebyście mogli stwierdzić, czy sami chcecie zatrzymać dla siebie, czy komuś może podarować w miłym prezencie.
Okej, następny zapach. Pierwszą nagrodą w tym konkursie jest zapach Si Armani, woda perfumowana, to jest pojemność trzydzieści mililitrów i przeznaczę go dla kogoś, kogo odpowiedź mi się najbardziej spodoba. Wybaczcie, no będzie to subiektywne, mm, subiektywna opinia, tak, tylko i wyłącznie moja. No tak to już jest. <laughs> Możecie się, mam nadzieję, że się nie obrazicie, jeżeli nie spodoba Wam się mój wybór. Trochę się tym stresuję. <laughs> Żartuję. Okej, Si chyba każdy też już zna. To jest zapach taki drzewno-waniliowy z roku dwa tysiące trzynastego. Znajdziemy w nim liść czarnej porzeczki, różę majową, frezję, wanilię, paczulę. Oprócz tego jest też ambroksan, są też piękne nuty drzewne. To jest zapach ciepły, komfortowy, otulający, idealny moim zdaniem najbardziej na jesień. Aczkolwiek ze względu na jego taką elegancję będzie dobry nawet w Wigilię na przykład, żeby go użyć, czy też w okresie świątecznym. Ciekawe, komu przypadnie. Ja go bardzo lubię, bardzo cenię i ta wersja Si Intense najnowsza, nie ta czarna, tylko z dwa tysiące dwudziestego roku, też mi się bardzo podoba i cały czas jest na mojej wishliście, tak samo jak milion innych zapachów. Okej, następnym zapachem, który chciałabym przeznaczyć, jest Hugo Boss Deep Red. To jest też woda perfumowana w pojemności pięćdziesiąt mililitrów i to też jest już klasyk, chyba każdy go kojarzy. To jest zapach taki mm, słodki dość, y, cytrusowo-owocowo-drzewny. Powstał już dość dawno, bo w dwa tysiące pierwszym roku. I rzeczywiście w otwarciu mamy czerw-, eksplozję czerwonych cytrusów, czerwonych owoców cytrusowych, hmm. Czerwoną pomarańczę, jest też czarna porzeczka, jest klementynka, jest gruszka, mandarynka, jest imbir, kwiat imbiru, tuberoza, frezja, nasiona hibiskusa, wanilia, drzewo sandałowe, piżmo oraz cedr kalifornijski. I to jest taka kompozycja właśnie dość, z dość mocnym akcentem na owocową drzewność, taka ciepła, otulająca, też komfortowa, ale ze szczyptą, szczyptą pikanterii, taką delikatną. Zapach w moim odczuciu nadaje się świetnie na wieczory, może na randki jakieś. Może też byłby fajny na walentynki, które już są w lutym, więc czemu nie? W każdym razie ciekawy zapach, który utrzymuje się na rynku już bardzo długo i myślę, mam nadzieję, że nie zniknie. Okej. Ostatni z zapachów, które przeznaczyłam do naszego rozdania, to jest Deep Euphoria Calvin Klein, pięćdziesiąt mililitrów wody perfumowanej. To jest wzmocniona, wzmocniona wersja tej podstawowej, klasycznej Euforii, chyba z dwa tysiące siódmego roku. Ten flanker akurat powstał w dwa tysiące szesnastym. I to jest taki zapach różano, drzewno, taki korzenny, ciepły, otulający, bardziej głęboki moim zdaniem od podstawo-, od podstawowej euforii, taki bardziej orientalny nawet bym powiedziała, no właśnie głębszy, deep euphoria po prostu. Znajdziemy tutaj kaskalonę. To jest molekuła, która do dwa tysiące dwudziestego roku była utajniona, potem przekazana do użytku, do użytku powszechnego, odtajniona po prostu została, jest następcą molekuły o nazwie Calone. To jest molekuła, której zapach przypomina taką świeżą bryzę morską. I tutaj molekuła Cascalone jest podobna dość, jest taka krystaliczna, rześka, ale słodsza od tej pierwszej molekuły, o której mówiłam. Tak gwoli wyjaśnienia, co to takiego za dziwnego, za dziwny twór. No. Obok tego jest biały pieprz, jest liść mandarynki, jest czarna róża, piwonia, geranium, jaśmin, paczula, nuty drzewne i piżmo. Także świetny wieczór, też myślę, że nadałby się świetnie na zimę. W ogóle te dwa myślę, że fajnie będą grały zimą. Może właśnie jak przyjdą mrozy też jeszcze lepiej. Także też jak na okres, na okres świąteczny jak najbardziej się nadają. Madziu, swój adres bardzo proszę, żebyś przesłała mi na maila. To będę już go miała tam zachowanego. No i oczywiście zachowam prezencik tylko dla Ciebie, to już jest zarezerwowane, tutaj już nie będzie żadnego losowania, nic, nic z tych rzeczy. Ok, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, to już chyba mówiłam. Odpowiedzieć po prostu na pytanie, które już też przeczytałam i które pojawiło się pewnie gdzieś tam, gdzieś tam na ekranie <laughs> podczas trwania filmu. Należy oczywiście polajkować ten film, kciuki w górę, koniecznie. Wypowiedzieć się jak najbardziej kreatywnie, żeby, żeby wiecie, żeby jak najwięcej szansy było na zdobycie nagrody, bo nagrodę otrzymywać jest zawsze miło, ja to lubię, aczkolwiek chyba jeszcze nigdy ni-, nic nie wygrałam. Ale Wy macie więcej szczęścia ode mnie i na pewno, na pewno się uda. Poza tym koniecznie trzeba być subskrybentem tego kanału, ponieważ no chyba to logiczne, no, chcę nagrodzić osoby, które mnie wspierają, są ze mną, no, w ten sposób. Ja to oczywiście będę weryfikować. No i tyle w zasadzie. Losowanie dwudziestego siódmego listopada. Zaraz myślę, że do trzech dni po losowaniu, w poniedziałek prawdopodobnie, jeżeli losowanie jest w sobotę, to ja postaram się w poniedziałek wysłać po prostu do Was nagrody. No i tyle. Tyle w zasadzie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że moje opisy zapachów były przekonujące i takie, wiecie, działające na wyobraźnię.
Życzę wszystkim powodzenia, aczkolwiek żałuję, że nie wszyscy będą mogli wygrać. Naprawdę, chciałabym wszystkich nagrodzić, no ale budżet mam też ograniczony. No i cóż, pozdrawiam serdecznie, pa pa.